I dałby, naprawdę. On nie był taki jak
Hej widzowie, jestem Bekonek i dziś sobie zagramy w Grow a Garden. Gram w to pierwszy raz. Wszyscy w to grają. No i tak.
Chciałam go nie zabranić.
Nie wiem, co to jest. To jest mój pierwszy film z głosem.
Przepraszam.
I możemy zagrać. A w ogóle dzięki za dwadzieścia wyświetleń na tamtym, tamtym filmem. Talk to Tom.
Wsparcie?
Kupujemy sobie dwie marchewki.
Zwariuję, jak tych myśli wspomni.
I możemy je gdzieś posadzić. O! Fajne.
Tyłek tego rozkochał. Czy coś mogę na
Ja widziałem, że ludzie mają nawet tutaj tryliony. Sell stuff. Sell my inventory. czterdzieści jeden. I mam kupić więcej marchewek? Czy co?
Będzie miała zajęcie.
Nie wiem. Ale chyba tak. A teraz sobie posadzę tu cztery marchewki. A nie wiem, co to jest.
Lekarze nie taki zakochany, jak mówisz. To dlaczego znowu z pierścionkiem
Jaka mała marchewka?
Skoro wiedział, że
Taka ta duża, taka, tutaj taka,
Mówił, że chce zbierać więcej pieniędzy, żeby przygotować bieda.
tutaj taka.
I mówił, że miał żonę za
Dobra, sprzedaj. A nie, to nie tu się sprzedaje.
Albo mi nie płaciłem.
Tu. I want to sell my inventory.
Tyle co to był na taki przystanek.
To mam.
Potem odebrać restaurację, to się przejdzie.
Dlaczego tak?
Możemy kupić dziesięć marchewek.
Co, to nie wiem, personalne były? Położy może? Albo uzdrowisku?
Fajnie.
A przecież mam kamerę. Skąd
I w ogóle ja czytałem i gram teraz, jak jest Cooking Event. Jest Cooking Event
To znaczy, że albo te kasy
i są jakieś nowe rzeczy.
Jakiego?
Nie grałem jeszcze na, w ogóle na tym.
Że coś niby nielegalnego, tak? Może raz się dziewczyny do podejrzanym
Co to?
Statystycznie tak to jest.
Pizza. Jest pizza?
Myślisz, że to musiał być fundusz?
Nie ma.
Na przykład ten.
Nie wiem.
Policja pokazała mi zdjęcie z Niego. Nie wygląda się zadział?
Pizza.
Może trochę.
Wsadźmy sobie marchewki.
To podobno wreszcie.
No, tylko gdzie trzymał?
To jest dobrze.
Moje dziesięć marchewek.
Pieniądze w ogóle istnieją. To dziesięć minut.
Może szkoda, że nie dowiedziałam śladu.
Seed shop has restocked. Co to znaczy?
Pieniądze nigdy nie były dla mnie aż tak ważne.
Wybierajmy sobie wszystkie marchewki. Idziemy znowu je sprzedać.
Dla człowieka dorosłych. Jego miała dziecko i
Bo w ogóle tutaj jest przycisk sell. Tutaj seeds, a to tu.
Pytań jest tak dużo
Wow, ale tu jest w ogóle dużo tego.
Dziecko zrobił. Dobrze było, żeby coś na nie zostawił.
A pumpkin seed. A ja sobie kupię, o, to. Truskawki.
Czyżby policja już wszystko przebadała?
I posadzę je sobie tu.
Nie wierzę w taką sytuację.
O tutaj.
Może zgarnę jakiś ślad?
Pieniędzy?
Oczywiście.
No i co teraz?
I teraz wszystkie pieniądze zmarnowałem. Można sobie kupić chyba coś jeszcze.
Jesteś dzieckiem. Sam ci mówił, że jesteś
Marchewki.
No niby tak, ale ja myślałam, że po prostu serio są powiedziane.
Można sobie kupić marchewki.
Jeśli dla mnie dziecka nic nie mówi, on wszystkiego w razie nie jest twarzą
Obudzicie?
Nie wiem,
O! Sorry. Dobra. Mamy grow a garden. Truskawki mi tu rosną. Cztery truskawki. I mamy tutaj jeszcze marchewki. Czemu nie mogę ich posadzić? O. To chyba przez to. Jest ten tu plusik.
Inny na mnie nasyłasz.
Tutaj marchewki nam rosną.
Ciebie spotkałem.
A tutaj nam wyrosły.
Osoby No może to ty. Ja się ciebie pytałem.
Prawie wyrosły chyba.
Nie miałem obowiązku ci informować.
Ta po dziewięćdziesiąt pięć procent, ta dziewięćdziesiąt pięć procent, a ta dziewięćdziesiąt osiem procent. A ta już, ta też już, też już i to też już.
Się tego w głowie przyjaśniło, że na jednego banka może wybrać dziecko z bandytą.
A to ciekawe, bo jakoś nie potrafiłeś przestać mnie nękać S M S-ami i
Hej. Zobaczmy sobie, co ktoś ma.
Nie byłem strażnikiem, nie byłem za to policją jest
A co jak dam sobie do tego? To.
Trochę się nauczyłem tobą i w jaki sens Co to znaczy?
To dam. To dam.
Rozwinięcia, jakiś motyw motywanie.
To dam. I to dam. I kliknę kup.
Może nie myli swój
Nie mam robuxów, tak to bym sobie kupił.
Jednak to całkiem niezły galius.
Jak ci pokazałem jego przymierzone zdjęcie, to od razu myślałeś, że nie poczytałem.
Mm. pięć minut
Ewidentnie.
No, nawet nie myślisz.
and zero sekund.
Powinnaś się cieszyć, że ci go ktoś usunął z życiorysu, bo tak to byłby wysyłał łamać
O, garden przenosi. O!
Jak zabiłeś Kostka, policja i tak cię dojedzie.
Wyrosły te. Rosną już truskawki.
Policja już mnie wykluczyła. Sprawdzili moje alibi.
Jestem żałosny.
Jako dużo rośnie.
Kiedyś leczyła.
Wow. Jak chcecie, żebym nagrywał więcej filmów z Grow a Garden,
Kiedy przynajmniej jedno się wyjaśniło.
to piszcie w komentarzach.
Mimo kiedy przyjmowałem go do roboty, każdy to ewidentnie kombinował coś nielegalnego.
A ja tu sobie poczekam na truskawki.
Co moi świetni.
Nie, bo truskawki już wyrosły.
Powody
Jaka dużo.
Poważny
Ile ona kosztuje?
Kłóciłaś głowę. On podobno nigdy się nie patrzył i to wyszedł gruza.
Cały świat wszystko powiedział.
I want to sell my inventory.
Prawdziwie nie okłamywał o tym, że
osiemdziesiąt? Mało trochę.
że mamą i to, że już nie był tego wziął.
Dziwny niestety.
Wezmę sobie więcej.
Teraz nie rozumiesz. Jeśli kłamał mi o tym, to tak samo mógł o wszystkich innych. O pierścionku, o ślubie, o tym, że mnie kocha.
Znowu.
Pewnie chwila tylko nie fantastyczny.
Można kupić sobie chyba więcej tych
To już nie ma znaczenia.
truskawek.
Nie wam się środowisko.
Zwykły bandyta, a ja?
Jeżeli coś może kłamca i kryminalista, ale pan się nie dołoży.
I te dwie truskawki.
Poza tym, jest super dziewczyna. Głupi by był, gdyby się nie kochał.
Sprzedajmy je.
Może pieluszkę ci dam?
Wow.
Głupia zabawka dla głupich.
Wow! Jakieś ma bambusy.
Co ty masz w środku? Jakiś drut?
Może i drut, bo to bardzo
Może i.
Więcej potrzebujemy pieniędzy.
To z naszej szatni? Dlaczego nikt nie zauważył, że brakuje jednego?
A kto miał zauważyć? To eksperymentalne stado kluczyków i nie zdali guzika.
O.
Racja, chodźmy sprawdzić.
Co on ma?
Razi za dużo ludzi.
On ma jabłko. O. Hagwin. I co tu jest? Co to jest?
Jakim dramatem będzie musiała zmierzyć się
Co to jest?
Biura tak powiedział.
Ja chcę to kupić. Nie no. To kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Ale chociaż stać nas na nie to. To to.
Show, którego nie można przegapić.
O Jezu.
Proszę Państwa, mamy
Moja kolej!
Nowy sezon. Nowy w soboty trzydziestego sierpnia o jedenastej dwadzieścia.
Dobra, mamy już dużo truskawek, można sobie wziąć. No i sprzedajmy to. Ile za wszystko będzie kosztować? trzysta. Co mogę kupić? O, z-, zbieramy na blueberry.
Pyszne chipsy z truskawkami ziemniaków.
Co to robi?
Lepiej
A, chyba się usuwa.
vouchery na wakacje i ponad
Ale ja nie chcę usunąć.
Gotowa radzić sobie lepiej i inaczej niż wcześniej?
Tego też nie. Tego też. Tego też.
Nowe podkładki Always Ultra.
Niech szybciej rosną truskawki.
Ich nowa i ulepszona powłoka jest bardziej miękka niż kiedykolwiek i wchłania wilgoć lepiej.
Wow, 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 wow.
Tak, by utrzymać uczucie suchości. Wreszcie masz miękkość, której potrzebujesz i ochronę Always, której ufasz. Wypróbuj nowe Always Ultra.
Jaka duża truskawka, wow! To jakaś złota rośnie.
To się nie przesunie.
Tutaj mamy, o, tutaj mi nam wyrosły już truskawki. Tutaj duża rośnie.
Nieważne.
Idziemy sprzedać.
Ważne, że zawsze coś ciekawego leci światło
O, idealnie czterysta mamy. A, teraz mam zero. Blueberry. A posadźmy sobie to tu. Jak chcecie więcej takich filmów, zostawcie, nie wiem,
Nie sprawdziłem.
pięć, nie, trzy łapki w górę.
Zaoszczędzić na
To wtedy wam będę nagrywał więcej takich filmów.
Olbrzymie zapasy warto ją leczyć istniejące
Sprzedajmy wszystko.
Powstrzymaj grzybicę i sięgnij.
O, your soup is done cooking.
Zawiera cyklowirus.
Zobaczmy, co dostaniemy z tego. No chyba, bo tutaj się chyba coś... Common carrot soup.
Siedzi inna
Masz.
Czasy najłatwiejsze zarządzanie zakupami. Lodówkę, która rozpozna.
Co to? Watering can? Hmm. To jest coś tu podlać? Wow!
To jedynie wielu, wielu
Ale fajne.
Dziesiąty produkt
Nie musisz
Dobra. Ile to wszystko będzie? pięćset, wow. Możemy sobie kupić więcej. A nie, nie ma tego. O, to sobie kupię. Tomato. Pomidor. O, sobie go tu postawię. I go podleję. Niech rośnie szybko.
A myślałem, że jestem przygotowany na wszystko. Sprawdziliśmy wszystkie miejscowości.
Zebrałem sobie wszystko i zobaczymy co. Ile za to dostaniemy. siedemset. O, kolejne. I pięć aż tych, a to aż cztery. Kupuję. I to tutaj. Znowu sobie zbiorę wszystko. Tutaj też. I zobaczymy, ile za to będzie sprzedane. osiemset. I to za to można kupić. Dwa blu, te blueberry. A zobaczymy, co jak na przykład z tego zrobię zupę. Znowu sobie zbiorę. I damy teraz truskawki tam. Masz, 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 masz. Ej, ja tego nie chcę. Teraz masz, masz, masz. I jeszcze poczekamy na blueberry. O, mamy jedną, jeszcze drugą potrzebuję.
Mężczyzna umawia się na spotkanie z chłopakiem
Idziemy blueberry dać.
Okazuje się, że w miejscu z twarzą celowo uszkodzili wideo zamontowane przez siłownię.
Da się tak rzeczywiście było widziane.
No.
Jednak nagrania wcześniejsze filmy pokazują, że
I teraz spróbuję mu to upiec.
mężczyzną. Coś się zagrożona powiesiła.
Dobra.
Okazuje się, że konto dziecka w firmie jest nieżyjące pracową
Jo, jaka duża truskawka.
Mężczyzna jest
Od kilku miesięcy przerwa oszczędności i nie mamy zysku.
Siostra mówi, że
Coś, coś chyba widziałem, że tam jak więcej, większe, jak duże rzeczy dajesz, to, wie, to lepsze rzeczy.
Jeśli się człowiek.
Dużo rzeczy ci daje.
śmierć ważniejsza.
No nie, pada deszcz.
Sprawdzili moje alibi.
Jednak Stefano służby dostawy odznaczył, mężczyzna znajduje klucze.
O, da się polajkować.
Nie.
Prawym przyciskiem.
Przez coś
A.
Do widzenia.
Dobra, zbierzemy sobie to.
Już
I sprzedajmy wszystko. Tysiąc. Można sobie kupić dużo tych blueberry. Zobaczymy, ile dostanę pieniędzy, jakie posadzimy tu te blueberry.
Tego się nie spodziewałem. Nie teraz, tylko kiedykolwiek.
Ja tutaj wam utnę ten filmik, jak
Może bym się zostawił po sobie jakieś pieniądze. W sumie będzie lżej. Naprawdę.
to rośnie, albo nie utnę, nie wiem. To jest chyba do ucięcia.
Skoro dla mnie pomaga, to może tak mała to sensu.
Jak to rośnie. To poczekamy.
A teraz to już nie wiem. Naprawdę musiał sobie zakochać.
Do dnia wróciła taksówką do mieszkania żony.
I sobie jeszcze w tym czasie pozbieram.
dwadzieścia tysięcy.
Pozbierałem i można sobie
Ogarnąć.
już sprzedać. Tysiąc znowu.
To dla dziecka. Gdyby coś mi się stało, kocham cię. K. Czyli Kazie.
Boże, jak to gdyby coś mi się stało, to by się kogoś bał?
Niewykluczone, że prowadził niebezpiecznych kryminalnych życia.
O.
To to są kradzione pieniądze?
To. Kolejny tomato.
Mam to w nosie.
Ale nie chodzi o to, żebyśmy sobie gorszych kłopotów na głowę nie ściągnęli, rozumiesz?
Gorsze kłopoty to się zacznie, gdy nie zajarać włączyć. To zrobił tyle. Sam ci nie gada na
I jak płacisz do banku? Może oni chcą, żeby znalazłeś?
Co ty szalisz, do jakiego banku? Za wszystko płacisz natychmiast w Biedronce.
A jak one znokautowane są z napadu?
Nawet jak zakopane, to co? Jak padły warzywniaków zapłacisz. Sprawdzić numery z nimi? W życiu nie dałem.
Dobra, nasze już blueberry nam prawie wyrosły.
Może tak jak Malawi.
Sprzedamy jeszcze.
Zostawiał mi kluczyk i liść. Tylko umarłego
Mamy dziewięćset.
Cały czas zgadywał, czy
Wyrosło nam i tym akcentem kończymy odcinek.
właśnie problemu.
Pa!